Chcesz uniesione pośladki, smukłe nogi, płaski brzuch i proste plecy?
Zmień cardio na trening oporowy.
Chcesz jędrny tyłek, to orbitrek zmień na to.
Spróbuj wykonać 20 powtórzeń w 3 seriach na każdą ze stron i poczuj, jak pięknie pracują pośladki.
Zamiast jazdy na rowerze rób to ćwiczenie.
To ćwiczenie jest wymagające. Pamiętaj, że do góry zostawiłam Ci łatwiejszą wersję i możesz z niej skorzystać.
Fajny brzuch? To zamiast biegać, rób to.
Utrzymaj proste plecy przez całe ćwiczenie. Brzuch mocno napięty, stopy ustaw na szerokość bioder. Dzięki temu będziesz miała stabilną pozycję.
Ból stawów i pleców? Zamiast skakania rób to.
Guma umieszczona pod kolanem nogi, na której stoisz, a na drugiej nodze powyżej zgięcia. Dzięki temu nie będzie się rolować. Możesz to ćwiczenie wykonać również w podporze.
Trening oporowy z gumami i obciążnikami to Twój sposób na jędrną sylwetkę, zdrowe stawy, szybkie i długotrwałe efekty.
Trening cardio, czyli ćwiczenia aerobowe, są formą treningu najczęściej wybieraną przez kobiety. Taki trening ma wiele zalet, ale wykonywany w nadmiarze może prowadzić do utraty masy mięśniowej, zwiększyć poziom kortyzolu i może prowadzić do adaptacji metabolicznej, co utrudnia dalszą redukcję wagi. Spaceruj, truchtaj, wychodź na świeże powietrze. Każda aktywność jest ważna, ale zawsze na pierwszym miejscu staraj się postawić na trening oporowy. Twoja sylwetka Ci za to podziękuje.